Otaczają nas potężni bogowie. Ze szczytu Olimpu Zeus panuje nad swoim królestwem.
Zeus Pan Olimpu wraz z dodatkiem Poseidon to zdecydowanie moja ulubiona część z serii słynnych city builderów stworzonych przez Impression Games, a wydanych przez Sierrę. Serię zapoczątkował rzymski Cezar i formuła spodobała się graczom na tyle, że twórcy postanowili ją poszerzyć o nowe starożytne cywilizacje. I tak oto mieliśmy możliwość zagrania jeszcze starożytnym Egiptem w grze Faraon, Cesarstwem Chińskim w grze Emperor oraz oczywiście antyczną Grecją. No i o ile każdą z tych gier doceniam, nie grałem tylko w chińską, tak zarówno ze swojej perspektywy, ale również z tego, co czytam w sieci na ich temat, to faktycznie grecka odsłona tych gier chyba najlepiej skomasowała i skrystalizowała formułę, o jaką tym grom chodziło. Bo każda z nich miała sporo mechanicznych bolączek, które z czasem po prostu zabierały radość z rozgrywki. Tak Zeus łączył wszystko na tyle zgrabnie, że po prostu udało mu się być jednocześnie wymagającym, ale też dającym masę przyjemności. Nie mogę też oczywiście omawiając tą grę wspomnieć o legendarnym i dość memicznym dubbingu, bo gra sama z siebie nie traktuje zbyt poważnie, co tylko nadaje jej uroku i podbija jej relaksującą atmosferę.
Au, cholerny kolec!
W związku z tym nie mogę się powstrzymać, by tu i ówdzie nie wrzucić klasycznych tekstów naszych poddanych.
Weź to, póki co, tylko ja tu pracuję. Robię co mogę, ale tak mi się chce jeść. Mi też, ale się nie skarżę.
Zachęcam oczywiście do wpisywania waszych ulubionych tekstów w komentarzach. Właśnie te teksty zresztą zgrabnie podprowadzają mnie pod kluczową zaletę i wartość tej gry, czyli jej walor edukacyjny. Właśnie dzięki tej grze do dzisiaj jestem zakochany w mitologii greckiej i dzięki niej właśnie pamiętam, jak na lekcjach historii mogłem błyszczeć znajomością panteonu greckiego. Bo sam tym bogom przecież budowałem monumentalne świątynie, godzinami wykuwając mozolnie setki brył marmuru. A sami bogowie przechadzali się w uliczkach mojego miasta i błogosławili moje budowle. Poznałem także klasyk każdych studiów architektonicznych, czyli kolumny doryckie, jońskie i korynckie. Dowiedziałem się, co to gimnazjum czy agora. Słuchając naszych poddanych, podświadomie łapałem takie imiona jak Argos,
Jestem czujny jak Argos strzegący Io. Żaden wilk nie porwie mojej kozy.
Dedal
Już niedługo całe miasto będzie podziwiać me dzieło. W ich oczach przewyższę Dedala.
albo Atalanta.
Ta biedna dzika świnia nie miała żadnych szans. Mam takiego cela jak Atalanta.
W ogóle te nawiązania poddanych do mitologii to złoto, jak się lepiej słucham w ich teksty.
Poznawałem też mityczne bestie jak Echidna, Minotaur czy Kraken. Czasami zapominam, jak bardzo takie rzeczy rozpalają chęć nauki w młodym umyśle i myślę, że warto to podkreślać na każdym kroku. Trochę mam wrażenie, zbagatelizowaliśmy temat gier edukacyjnych, które swego czasu w latach dziewięćdziesiątych miały swój spory segment. I ja wiem, że memem stało się, że trzeba kupić komputer, bo był oczywiście potrzebny do nauki, ale pamiętam o takich serialach jak choćby Jak to działa, które było naprawdę zrobione z sercem i mogło sporo nauczyć, albo seria Encyklopedia Świata, gdzie mogliśmy eksplorować najciekawsze cuda przyrody, czy odkopywać kości dinozaurów i je ożywiać. Myślę, że gdyby ten temat rozwinąć o dzisiejszą wiedzę i technologię, to mogłoby się z tego zrobić naprawdę wartościowe kawałki cyfrowego kodu. A gdzieś chyba ten temat niestety umarł, albo po prostu nie dotarły do mnie tego typu produkcje. Jak jakieś znacie, to dajcie znać. ZEUS bezsprzecznie ten walor edukacyjny ma i bez tej gry z pewnością nie miałbym w sobie takiej fascynacji mitologią grecką, jaką mam dzisiaj. Staram się w swoich materiałach opowiadać o grach, które do dzisiaj coś za sobą niosą i które do dzisiaj są żywe i o dziwo właśnie ZEUS taką grą także jest. Bo nadal istnieje oficjalna polska strona tej gry, gdzie możemy sobie pobrać mapy i całe scenariusze tworzone przez wierną społeczność. Serdecznie polecam zerknąć, jeśli już znużyły was misje oferowane przez oryginalnych twórców. Gra ta niestety nie najlepiej radzi sobie na nowszym sprzęcie, nie doczekała się choćby wersji H D i o zgrozo nie da się kupić wersji cyfrowej w pełni spolszczonej wersji. Na szczęście jak trochę poszukacie, to spolszczenie oczywiście można znaleźć w sposób, no powiedzmy, nie do końca legalny. No ale jak inaczej się nie da, to co zrobić? Prosta podmiana plików i spolszczenie działa. Do gry warto też wgrać nieoficjalny patch, który podlinkuję wam w opisie. Naprawia on błąd animowania bogów oraz potworów na nowszych systemach. W grze można walczyć także z patchem dodającym możliwość dodania wyższych rozdzielczości. Nie za dobrze to działa, generuje lekkie bugi graficzne, jakie widzicie na ekranie. Do tego patch ten nie współgra z łatką animacji bogów, więc musimy zdecydować. Albo wyższa rozdzielczość, albo animację. Najprościej zagrać w to chyba po prostu na mniejszym ekranie. No ale czym ta gra właściwie jest i skąd bierze się jej ponadczasowy charakter? ZEUS to city builder, strategia ekonomiczna skupiająca się na aspekcie rozbudowy miasta, trochę jak w omawianej już przeze mnie pierwszej odsłonie Anno, zapraszam oczywiście do tamtej analizy. Mamy tutaj aspekt militarny, może on zostać jednak całkowicie pominięty. Nasze ataki rozgrywają się automatycznie bez naszej wiedzy, po prostu wysyłamy oddziały i po jakimś czasie dostajemy komunikat, czy zwyciężyły, czy nie. Na mapie możemy zawalczyć tylko jeśli zdecydujemy się bronić naszego miasta. Walka jest bardzo uproszczona, mało na co mamy wpływ, ale jak ją rozgryziemy, to może dać trochę frajdy. Zwłaszcza że z jakiegoś powodu gra ma ta całkiem sporo typów jednostek, zależnie od nacji, jaka nas zaatakuje. Najważniejsza jest tutaj jednak ekonomia i stopniowa rozbudowa naszego miasta. Zaczynamy niewinnie od kilku namiotów, do których ochoczo wprowadzają się nowo przybyli mieszkańcy.
Nowe miasto, nowy dom i być może nowa praca. Fortuna uśmiecha się do mnie.
Stopniowo zaczynamy spełniać ich coraz bardziej liczne potrzeby, a trochę tego jest. Z surowców początkowo musimy zapewnić wpierw jedzenie w jakiejkolwiek formie, potem runo z owiec, następnie oliwę. Surowce te roznosi handlarz z Agory. Domy jednak oprócz tego potrzebują dostęp do kilku innych parametrów. Potrzebują wody, dostępu do szpitala. Z czasem istotne będzie dla nich otoczenie, więc miasto trzeba ozdabiać, czy to fontannami, kolumnami, czy pomnikami. No i ostatnim istotnym parametrem będzie dostęp do kultury. Ale zanim to, pamiętajcie o jednym cholernym budynku, który trzeba stawiać gdzie popadnie, czyli punkcie naprawczym. Do dzisiaj pamiętam, jak zaczynając to grać, łapaliśmy się za głowę, czemu co chwila nasze budynki popadają w ruinę. Otóż, jeśli ten jegomość nie przejdzie obok jakiegoś budynku przez jakiś czas, ten niczym oblany deszczem temporalnym rodem z Death Stranding w nanosekundę obraca się w perzynę. Nieważne, czy mówimy o skromnej fontannie, czy może o magazynie wypełnionym cennym surowcem. I nie dostaniecie ostrzeżenia, czy budynek popada w ruinę. Oj nie. Budynek po prostu zawali się bez jakiejkolwiek szansy na odbudowę. No cóż, ta mechanika nie jest udana, po prostu trzeba wyrobić sobie nawyk, by obok praktycznie każdej budowli stawiać także ten punkt i w odpowiednim miejscu blokadę drogi. Wówczas da się to jakoś poskromić. Wraz z dodatkiem Poseidon możemy grać nacją grecką lub Atlantą. Kultura z nacji greckiej skupia się na rozwoju sportowców, filozofów i aktorów. W Atlancie znowu rozwijamy astronomię, bibliotekarzy i naukowców. Dostęp do nich musi być równomierny i właśnie ta próba podtrzymania na wysokim poziomie tych wszystkich parametrów to nieustanna, wielopiętrowa układanka, która zajmie wam długie godziny, a nigdy idealnie nie będzie. Dlaczego? Bo gra sprytnie korzysta z aspektu losowości. Parametry, o których wspominam, zwiększają się dopiero wtedy, jak dany specjalista pojawi się obok naszego domu. Dostęp do wody będzie zapewniony, jak przejdzie obok niego woziwoda. Dostęp do kultury zapewni przechodzący obok aktor. Do jedzenia przechodzący obok sklepikarz. Nie mamy jednak pełnej kontroli nad tym, gdzie oni się przemieszczają. Możemy to tylko przewidywać oraz stworzyć blokady na drogach. Kluczowa więc jest tutaj pewna równomierność i harmonia w rozbudowie miasta. Jak będziemy budować wszystko, gdzie popadnie, w pewnym momencie wszystko się po prostu rozleci. Dość kluczowym etapem w grze jest handel. Praktycznie na żadnej mapie nie będziemy mieć dostępu do wszystkich typów surowców, wówczas koncentrujemy się na masowej produkcji tego, co akurat mamy i sprzedawaniem tego w zamian za surowce dla nas niedostępne. Surowce oraz pieniądze możemy także dawać w formie prezentów, jeśli odpowiednio udobruchamy naszych sprzymierzeńców, będziemy mogli ich poprosić o darmowe paczki surowców albo pieniądze. Wszystko jednak z umiarem. W końcowym etapie rozgrywki zresztą mamy już tych surowców tak dużo, że rozdajemy je na prawo i lewo, a potem ściągamy prezenty i pieniądze od sprzymierzeńców jak leci. Ten aspekt jest dość kluczowy i dobre kontakty z sąsiadami są raczej konieczne, by utrzymywać płynność finansową. Dalszy rozwój prowadzi nas do dwóch kluczowych aspektów: budowa monumentów oraz domów elity. I tutaj zaczyna się największa zabawa.
Domy elity to specjalne ogromne pałace, które wymagają właściwie idealnych parametrów do rozbudowy oraz oprócz podstawowego jedzenia, runa i oliwy będą chcieli także wino, uzbrojenie oraz konie lub rydwany w Atlancie. Parametry estetyki muszą tu być wyśrubowane, do tego dostęp do całej kultury musi być na największym poziomie. Co nam to jednak daje? Dopiero z domów elity powstaje armia, którą możemy zacząć podbijać inne nacje. Możemy tworzyć hoplitów, jeźdźców oraz rydwany. Do tego dochodzi jeszcze flota. Grecja ma klasyczne triremy, a Atlanta statki parowe. Dopiero więc dzięki domom elity możemy zacząć naszą ekspansję na całą Europę. Drugi, najbardziej ikoniczny aspekt tej gry to oczywiście budowa świątyń. Każda mapa charakteryzuje się kilkoma bóstwami, które są nam przychylne oraz takimi, które są wrogie. By skorzystać z ich błogosławieństwa, musimy skonstruować ogromne budowle ku ich czci. Budynki te jednak nie powstają zaraz po kliknięciu, tak jak inne. Wpierw buduję podstawę, a potem mozolnie rzemieślnicy z cechów dostają kolejne wózki z marmurem, drewnem oraz rzeźbami. Powoli, etapami będą tworzyć te cuda architektury. Świątynie dla bogów jak Hefajstos czy Dionizos są stosunkowo łatwe do budowy, ale jeśli chcemy oddać cześć tym najwyższym bóstwom jak Hades, Posejdon czy Zeus, będziemy musieli wyposażyć się w ogromną liczbę materiałów budowlanych. Każda świątynia daje nam jakieś unikalne bonusy, czy to dostęp do nowego surowca jak wino czy oliwki, czy to unikalne jednostki do walki, czy to wsparcie potwora jak kraken. Jest tego sporo i zawsze ukończenie danej świątyni po prostu niezwykle cieszy. Pomysł ten był po prostu strzałem w dziesiątkę, niesamowicie podbija klimat w grze, zbliża nas do boskiego panteonu, urozmaica gameplay, no znakomite to jest. Szkoda, że trochę leniwie do tego podszedł dodatek Posejdon. Dał nam co prawda kilka nowych świątyń, ale oprócz tego możemy budować legendarne piramidy. Niestety są one ewidentnie wymyślone, by sztucznie wydłużyć rozgrywkę. Nawet niezbyt wielka piramida potrafi wymagać więcej surowców od największych świątyń i samo to nie stanowiłoby pewnie problemu. Piramida jednak po prostu jest. I absolutnie nie daje nam żadnej korzyści. Ich budowa więc nie wiąże się za bardzo z przyjemnością, zwłaszcza że nawet ich projekt jest niezbyt ciekawy. Twórcy ewidentnie chcieli wydłużyć poszczególne rozgrywki, nie mieli jednak zbyt kreatywnego pomysłu, więc stworzyli monumenty wymagające absurdalnej liczby surowców. W toku misji atakują nas także różne mityczne potwory. Do ich pokonania będziemy musieli wezwać Herosa. By ten stawił się w naszym mieście, będziemy musieli na jego powitanie spełnić kilka wymagań. Czy to przybytek otoczyć murem, czy to zebrać odpowiednie surowce. To dodatkowe urozmaicenie gameplayu i niektóre wyzwania jednak potrafią być upierdliwe, jak choćby takie typu zachowanie najwyższej higieny w mieście albo wysokiego czynnika zbierania podatków. Gra ta często średnio radzi sobie z wykrywaniem tego i możemy stracić sporo nerwów. Grając z nacją grecką, co jakiś czas organizowane są także igrzyska. Wówczas nasi poszczególni przedstawiciele kultury zostają wezwani na wielkie zmagania.
I tutaj, choć jest to raczej losowe, mamy szansę wygrać. Nagroda jest dość prozaiczna, możemy postawić pomnik i ot tyle. Jeśli wygramy najważniejsze igrzyska, czyli te dziejące się w Olimpii, następna olimpiada będzie miała miejsce także w naszym mieście. Grając scenariusze na kilka misji, w toku będziemy mogli także zakładać kolonie. Są to pomniejsze miasteczka, często skupiające się na produkcji określonego surowca, którego nie możemy produkować w stolicy. Misje takie dają nam chwilę oddechu od naszej głównej metropolii, do tego po powrocie będą płacić nam regularne daniny z określonego surowca. W toku gry mogą spotkać nas także katastrofy naturalne wysłane przez bogów, czy to wybuch wulkanu, czy wielka fala. Niestety często nie sposób przewidzieć, gdzie takie katastrofy mogą mieć miejsce, więc owe lubią się wytworzyć w centrum miasta i wówczas życzę powodzenia z odbudową imperium. Na koniec kilka przydatnych trików ułatwiających rozgrywkę. Oczywiście jeśli macie swoje patenty na dobrze prosperujące miasto, to dawajcie znać w komentarzach. Początkowo kluczowe jest jedzenie. Pamiętajcie więc, że właściwie po budowie kilku pierwszych szałasów starajcie się znaleźć jakiekolwiek źródło jedzenia i jak najszybciej z niego czerpać. Przydatni mogą być też sojusznicy, których już na początku możemy poprosić o kilka skrzynek żywności, żeby jak najszybciej rozwinąć miasto. Oczywiście przypominam, obok budynków z jedzeniem koniecznie budujcie punkt naprawczy i ogólnie wszędzie budujcie punkt naprawczy. Jeśli wydaje wam się, że macie ich za dużo, to znaczy, że musicie zbudować ich jeszcze przynajmniej kilka. Warto korzystać z opcji przyspieszania i zwalniania gry, zwłaszcza na początku, kiedy dopiero badamy teren mapy, można sobie spokojnie zwolnić rozgrywkę do minimum. Tak samo w przypadku ataku, jeśli nie wiemy, z której strony wróg nas atakuje, warto zrobić to samo. Przyspieszenie rozgrywki pomaga podczas zbierania surowców do wykonania mapy, budowy świątyń, czy podczas oczekiwania na powrót naszych wojsk po ataku. Do rozwoju potrzebna jest oczywiście wysoka estetyka miasta. No i tutaj starzy wyjadacze wiedzą, że jedyną sensowną ozdobą miasta są oczywiście pomniki, które z miejsca rozświetlają każdy obszar blaskiem. Zwłaszcza przydatne są przy budowaniu domów elity. Obok każdego wystarczy postawić jeden i nikt się nie będzie o brak estetyki rzucał. Domy elity warto budować w takiej konfiguracji, jak widzicie. Wówczas wszyscy przedstawiciele kultury przechodzą obok, do tego handlarz. Blisko agory warto utworzyć magazyn, który będzie zbierał uzbrojenie, wino, oliwę i runo, dzięki czemu kupiec będzie mógł na bieżąco kupować nowe produkty. Runo zresztą warto produkować tylko w jednym miejscu. Jak produkujemy je w dwóch różnych, to pasterze będą czasami chadzać do pola, które nie jest najbliżej nich i spowolni to produkcję. W kwestii budynków kultury i nauki warto wiedzieć, że są one wyrażane w liczbach. I na tabeli, którą widzicie, można policzyć, ile potrzebujecie rozrywki do danych domostw. Warto wiedzieć, że stadion oraz muzeum daje bonus do rozrywki na całą mapę. Same budynki warto tworzyć w konfiguracji jeden do jeden, mianowicie po jednej stronie miasta budynek tworzący specjalistę, jak szkoła czy gimnazjum, a po drugiej stronie miasta budynek, do którego specjalista zmierza, jak choćby podium dla filozofa czy teatr dla aktora. W ten sposób będą oni się przemieszczać wokół naszych domostw. Warto wiedzieć, że dla kamienic potrzebne jest czterdzieści pięć punktów rozrywki i mając choćby stadion, wystarczy mieć dwóch specjalistów, żeby uzyskać tyle. Grając z Grecją wystarczą sportowcy z gimnazjum i filozofowie. Nie potrzebujemy aktorów. Jak temat interesuje Was bardziej, to w opisie daję link do szczegółowego artykułu.
Ogólnie zarządzanie magazynami i spichlerzami w tej grze jest także bardzo istotne. Na szczęście możemy kontrolować, co mogą one przyjmować, a co nie. Polecam po budowie każdego przemyśleć, co powinien zawierać. Obok budowy świątyni warto wybudować kilka magazynów przyjmujących wyłącznie marmur, drewno i rzeźby. Obok domów magazyny wystarczy, że będą przechowywać runo i oliwę. Obok domów elity, wino i uzbrojenie. Spichlerze też warto stawiać blisko agor. Jeśli handlujemy danym towarem, dobrym zwyczajem jest także postawienie magazynu obok kupca. Dzięki temu będzie on mógł szybko na bieżąco uzupełniać placówkę handlową i więcej zarobimy. I tak oto, ciesząc się pięknie działającą ekonomią, patrzymy, jak nasi radośni obywatele przechadzają się po uliczkach i w relaksacyjnym tonie patrzymy, jak nasze miasto pięknie rośnie.
Następny.
To tyle na dziś. Zeus to piękna gra ze złotych czasów rozwoju gier strategicznych. Przydałby się jej remake albo chociaż wersja z podwyższoną rozdziałką, bo według mnie pod względem klimatu i mechanik zestarzała się całkiem godnie. Można by też popracować nad koślawym interfejsem. Ja ją będę zawsze mile wspominać i regularnie do niej wracam, żeby ograć chociaż jedną kampanię i znowu odłożyć na półkę. Nie żałuję jednak ani minuty spędzonej w tej grze i jeszcze raz podkreślam jej bezsprzeczny walor edukacyjny, o czym trochę zapominamy w tym medium. Dajcie znać, czy też graliście w Zeusa i oczywiście podzielcie się ulubionymi tekstami naszych dzielnych mieszkańców. Jeśli podobają wam się takie materiały, to zapraszam na mój Patronite i serwis Buy Coffee, linki w opisie. To tyle na dziś, bywajcie i powodzenia na szlaku.
To miasto to prawdziwa utopia. Nie wyobrażam sobie mądrzejszego przywódcy. To miasto przypomina Ajaxa. Przerasta inne o głowę. Zbudujcie mi stos, abym mógł smażyć na nim moich przyjaciół. Właśnie z Olimpu. Czy ktoś widział moją włócznię? Jak mogę być strażnikiem bez włóczni? Miasto wygląda wspaniale.
To miasto przewyższa pięknem wszystkie inne.
Czy ktoś mógłby to zatrzymać? Naprawdę źle się
A jego przywódca to prawdziwy geniusz.